Suchy kaszel? Supremin szybko się wchłania i działa podwójnie. Nie tylko zwalcza kaszel, ale może też ułatwiać oddychanie. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Kaszel może być suchy lub mokry. Rodzicom może być to ciężko rozpoznać. Dlatego moim małym pacjentom i ich rodzicom polecam Herbapect Junior. Sprawdzone rozwiązanie zarówno na kaszel suchy, jak i mokry. Herbapect nie tylko działa, ale i świetnie smakuje. Teraz również w nowym bananowym smaku.
Herbapect Junior. Na kaszel suchy i mokry.
Cześć, ty w aptece? Taki okaz zdrowia?
Właśnie kupiłam Preventic. Wzmacniam odporność.
Olej z wątroby rekina. Super! A dlaczego tylko sześćdziesiąt kapsułek?
Bo tu jest podwójna dawka oleju.
Preventic dzięki podwójnej dawce odpowiada aż dwóm standardowym kapsułkom oleju z wątroby rekina. Ale to nie wszystko. Preventic jest jeszcze wzmocniony bezzapachowym czosnkiem.
Czyli ten Preventic?
To odpowiednik stu dwudziestu zwykłych kapsułek.
A do tego ma jeszcze czosnek. To ja też poproszę Preventic.
Preventic. Podwójne wzmocnienie odporności.
Wiem, że mogę im zaufać. Kiedy po raz pierwszy musiałam dać dziecku antybiotyk, zaufałam doświadczeniu mojej przyjaciółki. Poleciła mi suplement diety Acidolac Baby Krople, bo uzupełniają florę bakteryjną, którą niszczą antybiotyki. Mam je zawsze pod ręką. Acidolac Baby troszczy się o brzuszek twojego maleństwa.
O, jaki kaszel. Zaraz coś poradzimy.
Żona wyjechała w delegację i nie wiem, jaki syrop podać. Na kaszel suchy czy mokry.
Herbapect Junior. Powinien pomóc. I to zanim mama wróci. A tak na przyszłość, jak dziecko zacznie kasłać, proszę od razu sięgnąć po Herbapect Junior. Jest skuteczny zarówno na kaszel suchy, jak i mokry.
Herbapect Junior, będę pamiętał.
Herbapect Junior. Na kaszel suchy i mokry.
Do Lewiatana jeden krok.
Jeden jedyny krok.
Nic więcej.
A teraz ser Sokół Mlekowita szesnaście dziewięćdziesiąt dziewięć za kilogram. Praliny Wawel, Malaga i kasztanki dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć za kilogram. Lewiatan, twój dobry sąsiad.
Ferrero Rocher jest tak wyjątkowe, że kiedy dajesz je w prezencie, rozświetla twoje święta. Najdelikatniejsza kremowa czekolada. Wyśmienite orzechy. Ferrero Rocher w złotym opakowaniu rozświetli każdą wspólną chwilę. Ferrero Rocher dodaje świętom blasku. Podaruj Ferrero Collection. W nim każdy znajdzie swój ulubiony smak.
Chcesz mieć sprawne stawy niezależnie od wieku? Wykonaj prosty ruch. Tylko Forflex zawiera kolagen Fortigel, który wchłania się w dziewięćdziesięciu pięciu procentach i gromadzi głównie w tkance chrzęstnej. Teraz w opakowaniu promocyjnym trzydzieści plus dziesięć saszetek gratis.
Świetlo poranku niech rozjaśnia mój sen. I wszyscy głośno. Jak się bawi, tak się bawi disco star. Jak się bawi, tak się bawi. Świetnie, to teraz dla wszystkich pięknych dziewczyn specjalnie dla was.
Autopromocja.
Marek Sierocki prezentuje wakacyjne przeboje zawsze młode. dziewięćdziesiąt trzy i trzy Fox F M.
Największe hity muzyki pop, wakacyjne przeboje jednego lata i te, które całe lata przetrwały. Przeboje zawsze młode Vox F M oraz dwupłytowy album Markowy Mix Przebojów. To wszystko czeka na Państwa już dziś po osiemnastej.
Dziś od osiemnastej do dwudziestej pierwszej. Marek Sierocki prezentuje wakacyjne przeboje zawsze młode. dziewięćdziesiąt trzy i trzy Fox F M.
Autopromocja.
Dziś od osiemnastej do dwudziestej pierwszej.
Przeboje zawsze młode Vox F M oraz dwupłytowy album
M.
Autopromocja.
Marek Sierocki prezentuje wakacyjne przeboje zawsze młode. dziewięćdziesiąt trzy i trzy Fox F M.
Największe hity muzyki pop, wakacyjne przeboje jednego lata i te, które całe lata przetrwały. Przeboje zawsze młode Vox F M oraz dwupłytowy album Markowy Mix Przebojów. To wszystko czeka na Państwa już dziś po osiemnastej.
Dziś od osiemnastej do dwudziestej pierwszej. Marek Sierocki prezentuje wakacyjne przeboje zawsze młode. dziewięćdziesiąt trzy i trzy Fox F M.
Autopromocja.
Ej mała soczko, pójdź do mnie oczko, zapewniam ciebie razem może być. Starczy jak ci że wolę ciebie niż...
Naciśnij klawisz i po...